Siemanko, Dobermanki z tej strony. Dzisiaj z nami Rusłan, uczy się, jest Domelek i jest Kronos. Idziemy zobaczyć, co tam Domelek trafił. Do pierwszego.
No dzień dobry, guziolka.
Na dzień dobry, guziolka. Zwykły płaski, cywilny. Elegancko. Lecimy dalej. Jest Przemuś,
My jesteśmy dzisiaj u Przemusia.
Rusłan. No jesteśmy u Przemusia dzisiaj, no. Tak, mamy do obchodzenia. Super. Przemuś.
Tutaj jedną boratynę, zobacz, tu boratyna, tu sasik, kurwa.
Tu boratynka, tu był Sasik. Rutus robi robotę. Przemuś, kurde, Kronosik wymiata.
No, tu masz trochę, trochę zajazd ten. Gargamelek, chociaż widać.
Czekaj, bo nie mogę tego złapać. Yy.
Tu masz gargamelka. Tu bym musiał pod, pod słońce sobie, Kuba, się obrócić.
Mhm. No.
A tu masz o grubaska.
Jest grubasek, no.
O.
Elegancko. Zajebiście.
Taki kurwa.
Lecimy dalej.
Ale brzydko biły.
Ach, Domelek znów na kolanach. No i Przemuś trafił dwa fenole. Proszę bardzo.
To za, lekko zajazd.
Elegancko. Za zajazd jest, ale jest. Domelek ryje.
To ma klęczy.
No, klinczy. Nie mam pytań. Chłopaki dzisiaj koszą. Cywilny. Ładny.
Cywilny te. No nie, nie ma żadnych, sygnowany nie jest, ale taki o.
No, super. Dobrze. Domelek wykopał zawias, ale już nie chciało mi się lecieć do niego.
Zajazd.
Szaleje dzisiaj. Mówi, że czołg będzie kopał. Taką cewkę mu założoną.
Zawierz od włazu już ma.
<laughs> I Rusłan, Rusłan pierwszy dzień. I zobaczcie. Piękny moniaczek. Trochę zajechany. Twój pierwszy fant. Super. Fajny, co? Rusłan tylko kiwa głową. I wykończą. Nawet nie mogę szukać, tylko by chyba będę musiał stop nagrywać.
Nie boratyna albo sasiga. Widzisz? Ładnie, ładnie skitrany.
O!
Hop. Czy guzik? E, guzik.
Guzik, ha.
A, a jak wygląda od spodu, nie? Mówię. A on jest, a on jest, ta, on jest sygnowany pod spodem i przez to, widzisz, wystawał rand.
Ale ja też ostatnio tak się pomyliłem. Sygnaturka jest.
No, tam pewnie ekstra fein czy coś takiego.
No i super.
Zmyłka.
Zmyłka, ale jest, jest.
<laughs> No.
Przybliżenie na Domelka. Ryje, szuka, szuka. Rusłan się uczy.
Coś mu tam brzęczy.
Coś mu tam się dzieje. No a Przemuś robi robotę.
Że monetka to kurwa guzik.
A ja stoję tam i tak stoję w tym samym miejscu, bo co chwilę mnie ktoś woła. Dobra, lecimy dalej. Nawet dobrze słuchawek nie założyłem, a już Domelek krzyczy: jest moneta! Idę. Idę. Wycieruch?
Tak.
To nic.
Ale widać, że pacjata, nie?
Pokaż.
To był Grosus tam. Był.
Ale jest, jest. Aha. Ale naprawdę zajechany.
No.
Podkładka się zrobiła. Dobra, gratulation. Jest monetka, jest.
Nie.
Jak na razie to ja nic nie trafiłem. Oprócz tego, że chodzę i nagrywam.
Groszy, no.
Aha.
Ale ładny, to jest ten... Z czego to one są? Niki? O, ale zobacz.
O ja, sreberko.
Nie, co ty.
Nie, no ale wygląda jak sreberko.
No.
Ale ładne. No.
No to... dziewięćset dwudziesty trzeci. One ładne wychodzą, nie?
Mm. Pięknie. Super.
A chciałem... A mówię, a nie kopnę, bo mówię, tak wysoko to pokazuje przeważnie złom.
A to masz.
Tu międzywojnik. Domelek to monetkę trafił i, i obrączkę.
I obrączkę. Co tam, Domelek, krzyczysz?
Co?
Co mówiłeś?
Że mówię, wypierdolisz trzysta metrów dalej, to sobie potem nagrywaj, kurwa, to co kto znajdzie.
Kamerzystę trzeba zatrudnić. No i w końcu, po nagrywaniach u chłopaków w końcu coś mi się udało trafić. O, proszę bardzo. Jaka patynka. Co my tu mamy? Co to jest? Elegancko, za bardzo nie widać.
Momento. Dobra, lecimy dalej do następnego. Trafił obrączkę. O. Super. A Kronosik.
Co tam odpakuję? A, pewnie Gargamelo, ale kurwa brzydal.
Hmm.
Co to? E, Boratyna, no pogoń nawet, o.
Boratynka. Mhm.
Kuń jest. A Gargamel jest czy nie ma? O, gar...
Gargamel zajechany.
Gargamel.
<laughs>
Weekend to pochlał. Bo... <laughs>
No i super.
Te, boratyna.
Lecimy dalej. W stronę słońca. Nie, słońce jest tam. Tu lecimy. No i jest monetka. Proszę bardzo. Ach. I zajazd. O, pięć fenoli. Pięć fenoli. Ale zajechana zdrowo. No. Dobra, lecimy dalej. Fajnie jest, super. Do następnego. No i trafił się guziolek. Ale też płaski. Sygnaturka jest. I lecimy dalej. Kronos. I w oddali chłopaki. Nie wiem, czy ich widać. Słoneczko wychodzi. My sobie tuptamy. I znów Kronos trzepnął Boratiniego. No, z Gargamelem. Ale motą klukę.
Gargamuś.
Ja pierdzielę. E? Taki ładny brzydal. <laughs> Oj. U.
A, znajdziemy. Kurwa, mniejszych nie mogli klepać. Tych, tych falsów.
Rusłan mówi, że znalazł Poniatowskiego drugiego. Chociaż on tam nawet nie wie, co to za moneta.
A co zrobić? No. Ryjemy, szukamy. O. Takie małe, nie? Dobra, do następnego. A Domelek oszukuje. Nawrócił w połowie i wiksa w drugą stronę. Domelek trafił ćwiczebną łuskę, jak to mówi Kronos.
Ja ciekawe czy nie, kurwa, ciekawe czemu. No jest, jest.
Tak, a tutaj Domelek trafił.
Jest carski, bo widać, tutaj jest korona, nie chcę go rozwalać, o. Ale obity skórą dziwnie.
O.
Tak jakby chyba ktoś sobie obił go, żeby go przykryć, mi się zdaje, wiesz. Bo one nie były oryginalnie obijane, żeby właśnie koronę było widać, nie?
I o. No.
O, bo jest, widzisz, pod spodem korona.
O jest.
No, ale obity skórą. Dziwnie. To samoróbka będzie.
Domelek trafił.
Samoróba będzie.
<laughs>
Na sto procent samoróbeczka.
Piękny. Lecimy dalej. Przed siebie. A, jest Rusłan. Rusłan też trafił jakąś monetę, ale nie chciałem się biec do niego. Rusłan, pokaż, co tam trafiłeś. Ciężko się kopie, co? Twardo jest. O kurde.
Tam te kurwa warstwy bado i tam jak w jakimś czasie spadnie czy pęknie i gdzieś tam leży.
I jest kurwa mistrz. Że tak brzydko się wyrażę. Zobaczcie, co trafił. Jest srebro. Jest, jest strzał jak byk. Ja cię kręcę.
Kręć, kręć.
Domelek zmierza. No piękna monetka. Super. Uwaga. Domelek pokazuje, co znalazł. Coś i nic. Mówisz, że boratyjki wyskakują.
Mhm.
O, to co Rosłan. No, tysiąc sześćset dwadzieścia pięć.
Ale dziabnięta przez maszynę, nie przeze mnie.
Przez maszynę, no. No. Jest łeb tu. Z tej strony.
Sypie się jak domki w Czeczeni, kurwa.
No ale co? Sreberko jest? Jest. Gratulation.
Dzięki.
Jest co robić kilometrów. Lecimy dalej. I Domelek trafił taki guzik. Dość dziwny.
I dwadzieścia złotych z P R L-u.
I dwudziestkę. Ojo.
Pozdrawiamy osiemdziesiąty szósty.
A tam czterdziesty dziewiąty też miałeś do pozdrowienia.
O kurwa.
<laughs>
Oni jeszcze żyją.
Ale dziwny ten guzik. Coś tu jest. O.
Bardziej wpinka jakaś, albo cholera wie co to.
U P. O. Fajnie.
Jakiś wynalazek.
O. Chłopaki ryją i ryją. Elegancko. Lecimy. No chłopaki też trafili, tylko z innym rewersem i ja też sreberko. Zobaczcie jaki strzał. Ale to pole ma potencjał. Ja cię kręcę. Ha! Trzy srebra dzisiaj. Pięknie, pięknie. A który to jest rok? Nie widzę tu. Ha! Jest dobrze, ale zobacz. Też jest delikatnie wgięty. I Rusłan trafił. Czekaj, bo nie mogę... O. Nie mogę ostrości złapać. O. dziesięć marek. Jakiś żeton albo coś. No, super. No i ładnie biło. Sygnał piękny jak dzwon. Coś takiego wyskoczyło. Tu Rusłan, tu Domelek, a tam w oddali Kronos. Zaraz będę robił. Klamkę znalazłeś? Podsumowanie, bo już na dzisiaj kończymy. No i kolejny dołeczek i zobaczcie. Zobaczcie, co się trafiło. Piękny guziczek.
Pochwal się, zboczeńcu.
A lekko, że się pochwalę.
No.
Lekko, że się pochwalę. O ja. Super. Łączenie. Jeszcze Domelek trafił.
O ja. Pięknie siedzi.
Podejmuj ten, ży- ten rzym, panie.
No. Zielony jest.
Dwójka.
Dwa fenole.
Dwa fenole, ale w ładnym stanie.
Mhm. Już mówię ci. Pozdrawiamy tysiąc dziewięćset szósty rok.
No, tysiąc dziewięćset szósty faktycznie. Ja cię kręcę, Domelek. Toż to stare jest. tysiąc dziewięćset szósty na pewno oglądają. Mhm. <laughs> Dobra. Kończymy na dziś, nie?
No, coś by trzeba było.
<laughs>
Aczkolwiek wypić. <laughs>
Jeszcze Rusłan tam w terenie, ale trzeba już go werbować. I do domu. I szybkie podsumowanie. Tutaj trzy monetki Rusłana. Pozamiatał tym srebrem. dziesięć marek. Tutaj moje yy, dwa guziole, jakaś podkładka, ten guziczek, coś od czegoś, pięć fenoli. Tu też jest jakiś fenol i guzik. No i Domelek. Domelek dzisiaj ładnie porobił. Tu cyk. Dwa guziczki, trzy guziczki.
A to?
To <laughs> do nosa. Proszę bardzo, dwadzieścia złotych, obrączka.
Obrączka.
No.
Też sreberko, ale ugryzione.
Sreberko ugryzie.
Sreberko ugryzione. Po drodze pewnie sprawdzałeś, co?
Pewnie.
No.
Coś to jest.
Dobrze. O, i Kronos. Pełno gargameli.
<laughs> Sa Sasik międzywojnie ładnie, no to te międzywojnie dzisiaj uratowało.
<laughs> No, to jest pięknie.
No i Gargameli, kurde, Gargamele mnie kochają.
No.
Sasiki dwa tu są, ale nie które.
Ty, mnie też, zobacz ile ich mam.
No też masz tu dwa, cztery, pięć, pięć.
No. Jakby ktoś nie wiedział, to boratynki. Dobra. Pozdrowionka, trzymajcie się, hej.